Siema, dzisiaj otwieramy karty. Tu mamy taką limitkę. Dobra, Dobra, teraz otwieramy pierwszą paczkę. To są Club World Cup. Pierwszą mamy taką. Taką Krowny Hero. Tu mamy taką ładną Titan. Tu mamy Juventus. Tu mamy, nie wiem, nie znam tego klubu. Tego też nie znam. Może wy znacie? I tu mamy Palmers. I oto takie karty tu są. Teraz zbieramy, dajemy je do kubki i teraz i otwieramy kolejną paczuszkę. O! Taką pierwszą. Dziwny klub. Nigdy mi się jeszcze taki nie trafił. U, to mamy Top Keeper. Ederson. Tu mamy taką. Tu mamy taką. Tu mamy taką. Kto lubi Real Madryt, niech napisze komentarz. I Valverde. Jest. Dobra.